Bywają takie momenty, gdy ból i strach jest tak wielki, że nie możesz oddychać. To sprytny chwyt natury. Kiedy dusisz się, ogarnia cię niemoc. Instynktownie ratujesz, zapominając na chwilę o bólu. Panicznie boisz się nawrotu bezdechu. Część z nich zmierzyła się z własną próbą sił i matką naturą. Nie obyło się bez problemów i niespodziewanych sytuacji. Natura bywa nieobliczalna, a każdy etap wydawał się być trudniejszy. Karmiąc się adrenaliną, pokonywali dzielne kolejne odcinki, wierząc, że nawet najgorszy strach, ból i zwątpienie można pokonać.
Dobra, dawaj, dawaj, wyjeżdżaj! I dojeżdżasz do tego progu.
Nie, wystarczy, że to wejdzie w to.
Oczywiście, że tak.
Witamy na kolejnej imprezie kwietniowej, wiosennej. Witamy starych wyjadaczy i świeżych zawodników, uczestników. No cóż, dziękujemy. Podziękowania do Wojska Polskiego po raz kolejny. Podziękowania dla policji, która będzie nas pilnowała. Jak również dla Straży Wiejskiej Miejskiej Suchego Lasu.
Uważajcie, uważajcie, bo oni gdzieś tam na dojazdówce mogą się pojawić ze śmietnikiem. Także może być różnie.
Nie ma, słuchajcie, dobra, jedziemy dalej.
My mamy numery.
My mamy numery. E, słuchajcie, teraz tak, osobne podziękowania dla Roberta, który udostępnił nam e, mega teren, na, każdy tam będzie. E, oso- osoba prywatna swój pre, prywatny teren nam u, udostępniła, także dla Roberta nie ma go Ale mam nadzieję, że będzie w środku. Podziękowania dla wszystkich sędziów. Dla tych młodych, dla tych starszych i dla ciebie. Dla biura podziękowania. Teraz tak, chcielibyśmy podziękować sponsorom. Tak, jeżeli byście potrzebowali jakąkolwiek dziurkę odwiercić, firma GeoDrill z Suchego Lasu. Głębsze, płytsze, w każdym bądź razie takiej wielkości, fajne do badania. Kolejna firma to jest A B Z, hale i namioty duże, przemysłowe, za śmieszne pieniądze. Także jak potrzebujecie, zapraszamy. Następnie firma Overmax. To są kamerki, o których mówiliśmy. Jest to konkurencja dla innej firmy. Eee, pomógł nam jak zwykle Voyager Club. Teraz następna firma, duża firma, to jest tak, Pik Łożyska, Poznań na ulicy Obornickiej, do swoich fa- fantastycznych aut wszelkiego rodzaju łożyska, piasty, szpilki, nakrętki, wszystko to, co potrzebujecie, to, co się kręci, to wszystko u nich. Ceny mają dobre, bo mam sprawdzone osobiście. Kolejna firma, myślę, że o nich nie musimy wiele mówić, to jest firma Tarmot. Jeżeli ktoś nie wie, to przypomnę. Jest to firma, która sprzedaje nam części do aut z bloku wschodniego. Włącznie z honkara, honekerami naszymi, czyli honkerami. Też im podziękować, ponieważ kolejna sprawa, firma ufundowała nagrodę, yy, kazała stworzyć, yy, kazała stworzyć grupę ułazów, tak? Także jeżeli są u nas ułazy jakiekolwiek, to wtedy pierwsze miejsce wśród ułazów ufundowali. Podziękowanie dla Pawła za mapki wszelkiego rodzaju, rozrysunki i za to, że będzie miał cierpliwość dla was. Jest jeszcze jedna firma, Szagma. Oni są mistrzami świata w workach, z nadrukami. Wszystko, łącznie z... Czekaj, co to było? Nie, doty, nie, nie używać narkotyków, małych narkotyków. Małe torebeczki też wam zrobię, jeżeli potrzebujecie.
Nie ma wspomagania?
Jak to się stało?
Ciężko powiedzieć. Przestało działać.
Ale co, dojedziecie do końca?
Oczywiście. Inaczej być nie może.
Normalnie mi się tu debiut zaczął.
To możemy klapę jedną odłączyć na razie. Na jednym, żeby chodził, później się włączy dwa.
Containing, are you gonna remain a slave for the rest of your life? Give into the night. This self-discovery, redemption taking over my mind, a serenade of haunting voices calling me away to feast upon the source of my felicity. Dark maiden taking over my hand, lead me away from hibernation, strong and unafraid, never a question why. For saving me from all they've taken, letting my armor fall again, giving me the strength to face them, feeling it taking over now. I'm about to take it all away. There can be no better way of knowing in a world beyond controlling. Are you gonna deny the savior in front of your eyes? Stare into the night, power beyond containing. Are you gonna remain a slave for the rest of your life? Give into the night.
Give into the night, in a world beyond controlling. Are you gonna deny the savior in front of your eyes? Stare into the night, power beyond containing. Are you gonna remain the slave?